Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele Ekstradentu, z radością się witam w ostatni dzień starego roku i co? No życzę miłej, <laughs> wspaniałej sylwestrowej zabawy, radości, zdrowia, zapomnienia o troskach i radowaniu się tym, co mamy, a mamy wszyscy chyba dosyć dużo, dopóki mamy radość w serduchu i zdrowe zębiska i uśmiech, nawet jeśli mamy krzywe zęby, tak jak ja. W każdym razie pozdrawiam tutaj z gabinetu, gdzie spędzam ostatnie godziny w tym roku. Trochę porządkuję, trochę różnych rzeczy naprawiam i tak sobie myślę, siedząc tu sama, rzadko tu przebywam sam, że takie miejsce, w którym spędza się mnóstwo czasu i które czasami doprowadza do szału człowieka tym, że coś się psuje, albo coś trzeba znów ogarniać, albo że trzeba reagować szybko na zmienne sytuacje, ale tak sobie myślę, że bez tego miejsca byłoby naprawdę no słabo, ciężko, nie byłoby pewnego pewnika, nie byłoby miejsca, które daje takie poczucie, że tu w tym miejscu właśnie ogarniam rzeczywistość, że mam na coś wpływ, że to się przekłada na zadowolenie z życia, z siebie również, z tego, że w zmiennych losach życia tu, w tym miejscu, na tym fotelu, czy na innym fotelu, na tym nowym fotelu, na tym nowym fotelu tutaj teraz, tak, czy na tym fotelu, nic nie widać. W każdym razie, że tu się coś dzieje, że tu się coś dzieje więcej niż tylko praca, że tu się pomaga komuś, że tu się oczywiście zarabia pieniądze, bo o to przecież w tej pracy również chodzi, ale jest to efekt no jednak uboczny pewnych działań, które co do zasady mają na celu przywracanie uśmiechów, leczenie po ludzku i powodowanie, że jesteśmy wszyscy zdrowsi. Trochę misja, trochę biznes, trochę sposób na siebie. Także serdecznie Państwa pozdrawiam. Uzewnętrzniłem się troszkę, ale czasami może trzeba. Przepraszam za mój wygląd, ale nie były lekkie ostatnie dni zdrowotnie. Niemniej cieszmy i radujmy się i kurczę, serdecznie, serdecznie pozdrawiam i życzę naprawdę dobrego Sylwestra, szalonego i dobrego roku 2025. Żebyśmy się jak najrzadziej spotykali zasadniczo w gabinecie, a jeśli byśmy się mieli spotykać, to już po to, żeby kontrolować, przeglądać, czyścić, robić wszelaką profilaktykę, niekoniecznie leczyć.
Także serdecznie Państwa pozdrawiam tymi uśmiechami. One mają ładniejsze, one i on, <laughs> Przemek, i Martyna, i Ludmiła, i Natalia, i Weronika, i Agnieszka, i jeszcze kilka osób, które tutaj na tym zdjęciu nie widać, mają ładniejsze uśmiechy niż ja, niemniej ja się serdecznie też uśmiecham i życzę wszystkiego dobrego.